Mamy tutaj dziewiątkę artystów. Media są bardzo różne, bo od malarstwa olejnego, akrylowego, poprzez rzeźbę, poprzez ceramikę, na miękkich obiektach z tkaniny kończąc i też obiektach intermedialnych. Ta dotykowo odbierana cielesność jest interpretowana przez artystów w bardzo różny sposób. Raz jest to postawa taka afirmatywna, wskazująca na ciało jakie, jako na najbardziej bezpośrednie medium doświadczania rzeczywistości. Innym razem artyści posługują się taką kategorią obiektu, a więc kategorią związaną ze wstrętem, obrzydzeniem. Czasami te dwie postawy się łączą.
Waaw, man de wuy naa.